Hodowla to nie są jednorożce rzygające tęczą, wieczna sielanka i urocze, malutkie, słodziutkie źrebaczki. No nie. Statystyki są nieubłagane. Co nam się udało, a co nie. Jeśli ktoś oczekuje, że rozpocznie hodowlę i od pierwszego roku będzie to ogromny zwrot, to jest w gigantycznym błędzie. Jakiekolwiek wzrosty w hodowli pojawiły się dopiero w... Oczywiście nie klarowało się tak od początku. Poronienia, czy resorpcje, czy straty źrebaków. Donoszenie i żywe urodzenie źrebięcia. Nie dożywa, nie pojawia się na świecie. Zresorbowała, więcej w ciąży nie zaszło. 2 lata ogromnych strat. Straciliśmy połowę stawki, straciliśmy aż 2/3 stada. Źrebię, które nie przeżyło, ale każdy uczy się na własnych błędach i hodowla kosztuje właśnie te błędy. Stratę przy porodzie, poronienie od tej pory mieliśmy tylko 2 straty. Zdrowe odchowanie źrebięcia do 6 miesiąca. Albo urodzi się z jakąś wadą, albo nie urodzi się wcale, albo są problemy okołoporodowe, albo są problemy w odchowie. Źrebię niestety nie dożyło, co jest w ogóle ewenementem i fenomenem. Nauczył się łykać każde źrebię rok w rok. Jest ostatnio z konfliktem serologicznym. Dane zdrowotne dotyczące starszych koni mojej hodowli. To jest bardzo długo. Musicie przetrwać, zacząć być do przodu. Przemyślcie to. Niemała inwestycja. Nie wychodzi tak, jakbyśmy tego chcieli. O, może to jest lepsze. Może to jest mniej drastyczne określenie. U zaczynających hodowców będzie to tylko gorzej. Tu będziecie ogromnie stratni. No niestety, takie są realia.